Siostry organizowały przedszkola, szkoły, domy dziecka, internaty, domy akademickie. Prowadziły kursy zawodowe dla dziewcząt, świetlice, czytelnie dla dzieci i młodzieży. Podjęły katechizację, pracę formacyjną nad przygotowaniem przyszłych katechetek i nauczycielek. Do dziś siostry, jak chciała założycielka, zajmują się szczególnie dziećmi i młodzieżą, ale też wszystkimi, którzy potrzebują jakiejkolwiek pomocy. Matka Urszula zmarła w Rzymie 29 maja 1939 roku, a w 1983 roku została ogłoszona błogosławioną, a w 2003 świętą. I może tutaj, zanim powiem o działalności Urszulanek w Milanówku, to tak podzielę się taką refleksją. Wychodząc do Państwa tutaj na spotkanie, chciałam może tak zatrzymać się, żeby Państwu powiedzieć, no dlaczego jest świętą i skąd czerpała ten entuzjazm wiary, tą siłę do pracy, do podejmowania tylu nowych inicjatyw. Kobieta fizycznie nie była potęgą. Skąd czerpała siły, te siły wewnętrzne? I tak pomyślałam, że po pierwsze wpatrzona w oblicze Chrystusa ukrzyżowanego, wtulona w Jego serce, wzmacniana nieustannie Jego ciałem w Eucharystii, zapominała o tym, co za nią, wytężała siły ku temu, co przed nią i pędziła ku wyznaczonej mecie, ku nagrodzie, do jakiej Bóg wzywa. Radowała się zawsze w Panu. Wszystkim była znana jej wyrozumiała łagodność. O nic się zbytnio nie troskała, ponieważ każdą sprawę w prośbach przedstawiała Bogu w modlitwie. Pokój Boży strzegł jej myśli i serca, a wszystko czyniła tak, bo wiedziała, że wszystko może w tym, który ją umacnia. I myślę, że jest to taki piękny przykład świętości na dzisiaj. Dla każdego z nas, możliwy do podjęcia przez każdego z nas.
Wśród wielu wspomnień, jakie zachowały się o świętej Urszuli, jest także takie, które pozwala przypuszczać, że odwiedziła Milanówek. Chociaż historia domu sióstr w Milanówku rozpoczyna się 19 marca 1942 roku, jednak siostry pojawiły się w Milanówku tutaj w roku 1930, kiedy budowały w Warszawie dom akademicki. Po prostu, żeby zebrać fundusze na budowę tego domu, założyły tutaj letni pensjonat w Willi Kresy przy ulicy Słowackiego. W 1942 roku siostry ponownie pojawiają się w Milanówku. Zostały zaproszone przez panią Marię Moll, właścicielkę dużej posesji Dworek Dęby przy ulicy Starodęby 11. I były to siostry, które wysiedlono z domu w Łodzi. Początkowo siostry pracowały i zajmowały się uprawą ogrodu. Tego samego roku siostry zawarły umowę dzierżawy willi Matulinek na okres 5 lat. Następnie właścicielka pani Maria Watraszewska przekazała posiadłość siostrom w zamian za dożywotnią opiekę. Już w maju siostry osiedliły się w tym domu, przygotowując go do przyjmowania dzieci i młodzieży. Wynajęły także Bożydarek przy ulicy Parkowej, gdzie w ciągu roku szkolnego był mały internat, a w wakacje organizowały półkolonie dla dziewcząt. Siostry prowadziły też kolonie dla chłopców z Warszawy. W koedukacyjnym domu dziecka, właściwie takim internacie dla sióstr, dla dzieci słabych i takich wymagających lepszych warunków klimatycznych lub dla takich, które nie mogły przebywać w rodzinach ze względu zagrożenia wojennego, były tutaj też dzieci żydowskie, było ich około 30%. Ze względu na bezpieczeństwo starano się ten fakt utrzymać w tajemnicy. W Matulinku siostry prowadziły tajne nauczanie z zakresu szkoły podstawowej i gimnazjum do roku 1945. W roku 1944, w momencie wybuchu Powstania Warszawskiego, siostra Aniela Łozińska, ówczesna przełożona domu, podjęła decyzję o zajęciu się pomocą dla powstańców. Urządziła tutaj punkt zbiorowego żywienia. Dom sióstr miał być bazą dla walczących, dlatego też siostry były przygotowane na wszelki rodzaj pomocy. Po upadku powstania zajęły się osobami uciekającymi ze zrujnowanej stolicy, pomagały też tym, którzy znaleźli się w obozie w Pruszkowie.
Po wojnie w Milanówku było kilka szkół, które nie posiadały swoich internatów. Dlatego siostry przyjęły na początku kilkanaście dziewcząt do mieszkania w Matulinku, a już we wrześniu 1945 roku w zorganizowanym internacie zamieszkało około 70 osób. Siostry z troską podchodziły do dziewcząt i chłopców, którzy tutaj zostali przydzieleni z liceum jedwabniczego. 28 sierpnia 1954 roku władze odebrały siostrom prawo prowadzenia internatu i przedszkola, a lokal zapieczętowano. Panią Watraszewską, właścicielkę domu, usunięto z jej mieszkania do jednego małego pokoiczku, a siostrom ograniczono mieszkanie. Mimo zamknięcia internatu i zakazu prowadzenia przedszkola, siostry nie rezygnowały ze swej działalności i próbowały na różne sposoby pomagać najbardziej potrzebującym. Jednocześnie też starały się siostry ciągle o zwrot Matulinka, gdzie kolejno prowadzono bursę studium nauczycielskiego i technikum samochodowego. Dom odziedziczony po pani Marii Watraszewskiej siostry odzyskały od kuratorium dopiero w roku 1975. Willa była bardzo uszkodzona, zniszczona, dlatego musiały przystąpić do jej odnowienia i przysposobienia do mieszkania. W tej chwili tak wygląda. Siostry co roku, począwszy od 1946, organizowały półkolonie dla dzieci, szczególnie z rodzin biednych z Milanówka. A w roku 1946 poproszono siostry o prowadzenie karytasowego przedszkola. W roku 1988, taki rok bardzo ważny dla przedszkola, otrzymuje przedszkole nowy budynek do dyspozycji przy ulicy Mickiewicza 11, gdzie mieściła się wcześniej pralnia sióstr, która została kapitalnie wyremontowana i przystosowana dla potrzeb przedszkola. W roku 2010 został przeprowadzony kapitalny remont budynku. Historia dziecińca, przechowalni, później przedszkola to ponad 60 lat. Trudno zliczyć, ile dzieci przewinęło się przez to wyjątkowe miejsce, ile rodzin tutaj zaznało pomocy sióstr, ile przedszkolaków z radością przyprowadzało już swoje dzieci czy wnuki. Na pewno jest to miejsce pełne dobrych i radosnych wspomnień, które wraz z ludźmi idą w świat.
W 1957 roku siostry podjęły pracę katechetyczną, która trwa do dnia dzisiejszego. Siostry pracują tutaj w szkole podstawowej nr 2, w zespole szkół gminnych na Żabinoczku i w prywatnej szkole podstawowej na Brzozowej. 70 lat obecności sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego w Milanówku to czas wielkiego zaangażowania i różnorodnej działalności w środowisku. Wiele osób składa się na historię tego domu. Niektóre wniosły bardzo dużo i do dziś są wspominane przez mieszkańców z ogromną wdzięcznością. Odpowiadając na wezwanie Matki Założycielki, świętej Urszuli, i realizując charyzmat zgromadzenia, staramy się służyć tym najbardziej potrzebującym, właśnie przez nauczanie i wychowanie. Dlatego też nasze dzisiejsze spotkanie ma być taką okazją do refleksji nad tym, co jest ważne dla przyszłości każdej rodziny i dla przyszłości społeczeństwa, dla przyszłości naszej ojczyzny. Bo misją szczególną naszego zgromadzenia jest głoszenie Chrystusa, miłości Jego serca przez wychowanie i nauczanie dzieci i młodzieży. Zanim oddam głos pani profesor, to chciałabym, żebyśmy posłuchali, co mówią dzieci o wychowaniu, jak one rozumieją wychowanie. Wsłuchajmy się uważnie, bo dzieci zawsze wiedzą lepiej.
Co to jest dobre wychowanie?
A to jest to, że rodzice muszą dobrze wychować dzieci, żeby biznes dobrze szedł. A jak nie wychowają, to są dlaniami.
A w jaki sposób trzeba wychowywać dziecko, aby urosło na porządnego człowieka?
Żeby dużo jadło.
Czego?
Jedzenia, bo kotlet daje porządność, a solówka jest zdrowa na oczy. Rodzicom się nie uda. Dzieci przede wszystkim powinny jeść jajko, bo wzmacnia kości.
Dlaczego?
Trzeba dziecku dużo zabraniać, bo mu się po prostu przewróci w głowie. Ale dziecko trzeba przytulać, porządnie przytulać.
Dlaczego porządnie?
Żeby było dzielne, umiało sobie same podciągnąć spodnie, zasunąć coś.
A co zasunąć?
Los polecki.
A jak wygląda taka osoba, która jest Dobrze wychowana?
Ma dużo pieniędzy i ten wychowany człowiek jest piękny, oczywiście, bo dobrzy ludzie są piękni, a nie dobrzy brzydci, bo mało na tym zarabiają, że są brzydci. Są brzydci, bo mają złe miny, na złość komu robią i źle się wychowują. To wszystko z tej brzydoty.
A kiedy dobre wychowanie może przydać się najbardziej?
Przyda się, jak się idzie z dziewczyną na randkę, ale nie można jej bić.
A co można robić?
Tylko jej na dobro robić.
Na przykład co?
Pocałowywać, przytulać ją, puszczać oko, jak sobie życzy tego. I trzeba płacić za jej deser.
A dlaczego trzeba płacić?
Bo na przykład jest piękna i trzeba jej troszkę się podlizać.
A za obiad to nie?
To zależy, ile wsuwa.
A jeśli dużo?
To dużo trzeba zapłacić.
A czy dobre wychowanie może w czymś przeszkadzać?
Tak, w normalnym życiu.
To dzieci mówiły o dobrym wychowaniu. I teraz poprosimy dzieci z przedszkola, mają nam coś też do powiedzenia, a później panią zapraszamy, podsumuję, odniesie się do tych dzieci tutaj, co mówiły.
O Panie, niech będę jak promyk słoneczny, co wszędzie pociechę wesele roznosi, co wszędzie Twą chwałę i dobroć Twą głosi, co jakby Twój uśmiech, o Panie przedwieczny. Ja pragnę, jak promyk, dać wszystkim swą jasność, a przy tym dla siebie niczego nie żądać. Wciąż z ziemi do nieba z miłością podążać, by w Bożej światłości zaczerpnąć swą światłość. Jak promyk, tak pragnę wciąż działać w cichości, promyczkiem Twej łaski dla wszystkich bym była. Od ludzi nieznana, bym w Tobie wciąż żyła, miłością świat darząc, niech umrę z miłości.
Jak ten promień słońca i radości przeszła święta Urszulo przez świat. Daj niech w sercach naszych radość gości, niebiańskiej łaski kwitnie kwiat. Tyś sierotom serce swe oddała, Tyś wygnańcom otworzyła drzwi, zagubionym drogę Tyś wskazała, pokój niosłaś wśród burzliwych dni.